Właściciele Ferrari nie życzą sobie cyfrowych wnętrz, to znaczy życzą sobie cyfrowe wnętrza, ale chcą mieć przynajmniej do systemu multimedialnego, przynajmniej do klimatyzacji fizyczne pokrętła. Mają do zakomunikowania złą rzecz, ale przykrywają na przykład nowym modelem, czyli chcą się do czegoś przyznać, ale akurat to przyznanie się do błędu trafia w momencie premiery nowego modelu i nikt na to przyznanie się do błędu nie zwraca uwagi. Przyznali się do błędu, że rezygnacja z, fizy- z fizycznych przycisków była ogromnym błędem. Zbiegła się ta informacja z premierą nowego modelu, czyli Amalfi. W przypadku Ferrari słowo śliczny jest takim trochę wyświechtanym słowem, bo ja sobie nie przypominam modelu, który by nie przyciągał wzroku i nie przyciągałby tego takiego chcę go mieć na dzień dobry. Później być może okazuje się, jeśli porówna się Ferrari e, mniejsze z większymi modelami, że to nie jest aż tak super fajne na przykład na ulicy. No ale Amalfi wygląda zjawiskowo oczywiście, czyli to jest Ferrari V osiem, ale silnik ma trzy przecinek dziewięć litra pojemności, moc podniesiono sześćset czterdzieści koni mechanicznych, siedem i pół tysiąca obrotów to jest e, wtedy, kiedy moc jest największa, siedemset siedemdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego.